Wierszyk pochodzi z takiego tomu, który się nazywa Lekcja anatomii. Co to takiego jest? To profesor Wojciech Noszczyk, warszawski chirurg, wymyślił taki tom, że tu się kilkadziesiąt osób wypowiedziało na temat anatomii i chirurgii. Ja powiedziałem, że nie bardzo mam do powiedzenia coś na ten temat, bo na szczęście nigdy nic wspólnego z chirurgią nie miałem, ale mi profesor Noszczyk powiedział, nie szkodzi, wymyśl cokolwiek, co się z tym wiąże. Ja napisałem wiersz o przyszłości chirurgii w naszym kraju. Może Państwa zainteresuje. Pośród wątpliwych sensacji wiru, niech widz prawdziwej sensacji liźnie. Oto, co wyznał mi pewien chirurg już w posttotalitarnej ojczyźnie. Wpadł do mnie facet o wczesnej porze, miał jasne oko, miłą prezencję i szepnął cicho. Panie doktorze, proszę mnie wyciąć inteligencję. Ja odszepnąłem cicho, a ma pan? Owszem, doktorze, mam dosyć sporą i przez nią ciężki kac mnie dołapał i jak w krąg spojrzę, diabli mnie biorą, choć wokół niby twórcze przemiany i Polska weszła na nową drogę, z inteligencją moją, kochany, spokojnie patrzeć na to nie mogę. Bo z jednej strony piękne wspomnienia, gdyśmy mądrości nieśli proporce, jesieni ludów będąc natchnieniem, iskrą, zarzewiem, pochodnią, wzorcem, a z drugiej strony buźki jak z buszu, męty wszelkiego autoramentu, czas dla cwaniaków, raj dla chytrusów i dno dla pełnych inteligentów. Ja na to patrzeć nie mogę. Ach nie, z inteligencją ona zbyt czułą, niech pan ją wytnie, niech pan ją ciachnie, bym dostosował się do ogółu. Tu mu zadałem pytanie wartkie, rzekł chirurg, ciągnąc swą opowiastkę, czy wyciąć całą? Zostaw pan ćwiartkę. Lub może jeszcze lepiej szesnastkę. Więc wykonałem zabieg udany. Bez komplikacji, potknięć, kolizji. Wkrótce mój pacjent zrobił się znany. Często widuję go w telewizji. Jak on gulgoce tam koncertował. Jak oponentów w puch i prach kruszy. Mówi, ja swoją mam podmiotowość i łatwo mi się jej nie naruszy. Rwie się do czynu, rwie się do głosu. Mówi pluralizm, mówi dziedzictwo i z świetlistego czerpiąc etosu założył właśnie nowe stronnictwo. Tu chirurg skończył, pomilczał troszkę i dodał, patrz pan, na co nam przyszło. A jam pomyślał, o rany boskie, oto chirurgia, która ma przyszłość. I szybko wziąłem chirurga adres, bo ja też odkąd wiatr przemian zawiał, czuję wciąż nową psychiczną zadrę, gdy widzę, co się wokół wyprawia. U znajomego przeto chirurga inteligencję mą puszczę kantem. Zostawię jedną trzydziestą drugą, by szans mieć więcej niż pacjent tamten. Lecz mi ten chirurg brzydki konował, darmo zefirkiem nadziei powiał, bo przedtem siebie sam zoperował i został wiceministrem zdrowia.